Nominacje oscarowe za nami. Jaki jest koń, każdy widzi. My jednak tym razem trochę o historii wyborów Akademii. I jak zawsze krytycznie, bo krytykowanie nic nie kosztuje i jest fajne.
Tak, moim zdaniem kolega ma rację, że konwencja westernu przeżyła samą siebie i to, że jeszcze społeczeństwo ogląda westerny, to jest to jeszcze jeden przykład na bezład percepcji.
Nie możemy zacząć inaczej jak od słynnego, kuriozalnego werdyktu z 1977 roku, kiedy to Oscara za najlepszy film zgarnął Rocky. Notabene Sylvester Stallone był wtedy nominowany jako trzecia osoba w historii, po Chaplinie i Orsonie Wellesie, zarazem za scenariusz, jak i najlepszą kreację aktorską w tym samym roku. Któż mógł przypuszczać, że kilkadziesiąt lat później włoski ogier, jak mawiali o Stallone producenci pornosów, zostanie obrzucony kilogramami złotych malin dla najgorszego odtwórcy. Wracając jednak do samego filmu, tak, wiemy, pierwszy Rocky nie był wcale złym filmem, ale wręcz przeciwnie. Wiemy też, że Amerykanie kochają takie historie i kochają ludzi, którzy odnoszą sukces startując znikąd, a Rocky to przecież dzieło trzeciorzędnego aktorzyny filmów dla dorosłych, którego największym osiągnięciem było zagranie opryszka w bananowym czubku Woody'ego Allena. Ale na Boga, jego konkurencją byli wszyscy ludzie prezydenta i jeden z najwspanialszych obrazów w historii kina, czyli taksówkarz Scorsese. Martin Scorsese przez lata pukał do drzwi szanownej Akademii, aż w końcu wyżebrał swojego Oscara za dość przeciętną jak na mistrza infiltrację.
How's your brother?
Trochę to smutne, bo wydawało nam się, że to wielki reżyser powinien pytać za tytułem swojego debiutanckiego filmu Kto puka do moich drzwi, gdy Akademia zjawi się po cichu u bram ze spuszczoną głową. W końcu trzeba być wrażliwą panienką w okresie burzy i naporu, aby nie zauważyć przepaści, jaka dzieli nagrodzonego w 91 roku Tańczącego z wilkami i nominowanych w tym samym roku Chłopców z Ferajny.
It was a glorious.
W historii pewnego żołnierza, który wstępuje w szeregi Indian, można odnaleźć już te epickie zacięcie i zadęcie, które Costner doprowadził do perfekcji w przezabawnym Wysłanniku przyszłości.
What they meant to us until they were gone.
Odważne i historycznie słuszne werdykty Akademii można policzyć na palcach jednej ręki, o ile ktoś raczy nam odciąć to i owo. W 1970 roku szacowne grono nagrodziło znakomitego Nocnego kowboja z wybitnymi kreacjami tatusia Angeliny Jolie i rozmieniającego się obecnie na bardzo drobne Dustina Hoffmana. A przecież można było nagrodzić wystawne pierdołki jak N Tysiąca dni czy też Hello Dolly. W końcu rok wcześniej Akademia wolała nagrodzić ważny politycznie i całkiem przyzwoity film o czarnoskórym gliniarzu z południa zamiast przełomowego Bonnie i Clyde, czy równie istotnego w historii kina Absolwenta.
Absolwent.
No cóż, jak wiemy z filmu Mike'a Nicholsa, plastik jest przyszłością.
Proszę tylko uwagę. Mam tutaj album Bena z college'u.
Zresztą nie trzeba odbywać historycznych wycieczek, aby zauważyć, że coś z szanowną Akademią jest nie tak.
Posłuchajmy wszyscy, jaki był cudowny. Oto nasz nagrodzony stypendysta.
Może namioty tlenowe się zepsuły?
Jesteśmy z tego
Man's a raving maniac. Who knows what he'll do?
Zróbmy sobie krótką wyliczankę. W 92 i 93 roku Akademia stanęła na wysokości zadania, nagradzając kolejno Milczenie owiec i Bez przebaczenia.
94 rok to nie będący zaskoczeniem triumf ckliwej, cukierkowo-hollywoodzkiej wersji Holokaustu, czyli Listy Schindlera. Umówmy się, że abstrahując od ważnego tematu, nie jest to najwybitniejszy film. No chyba że czarno-biała taśma jest wyznacznikiem ambitnego kina, jak wydaje się niezależnym polskim twórcom kręcącym w piwnicach i suterenach wstrząsające historie z życia wzięte. Wróćmy jednak do sedna materii, jak mawiał pewien znany reżyser, którego nazwiska oczywiście nie pamiętamy. Ambitne i wybitne były nominowane w 94 roku Fortepian czy W imię Ojca.
In the name of truth. In the name of love.
95 rok Forrest Gump zamiast Pulp Fiction.
The wind blows.
Who in the hell is that?
And there's Forrest Gump. Tarantino.
96 Braveheart.
Mel Gibson. Braveheart.
Zostawić Las Vegas czy Kasyno nie doczekało się nawet nominacji. W końcu Australijczyk Mel Gibson podrabiający w spódniczce Szkota jest dużo fajniejszy od zapijaczonego i zażyganego Nicolasa Cage'a.
Here I am. Go ahead, get rid of me.
97 to nudny i mdły angielski pacjent zamiast wybitnego Fargo braci Coen.
So, is there anything else you can tell me about him?
Można by tak wymieniać i wymieniać. Wszyscy wiedzą, że Akademia lubi łzawe melodramatyczne historyjki, o których po latach pamięta się tylko tyle, że wzrosła sprzedaż chusteczek higienicznych, co może być zresztą prawidłowym tropem, jeśli chcemy się dowiedzieć, które lobby steruje tetrykami od Oscarów. Tyle właśnie kosztuje demokracja w sztuce. Tym większym zaskoczeniem było zeszłoroczne rozdanie Oscarów, kiedy to starły się ze sobą dwa wielkie filmy, czyli Aż poleje się krew Paula Thomasa Andersona i To nie jest kraj dla starych ludzi braci Coen. Takiego zderzenia gigantów Akademia już dawno nie widziała. Wygrali bracia Coen, ale sam fakt nominacji filmu Andersona, biorąc pod uwagę jego nietypowość i trudność w odbiorze, to już wielki sukces szacownego grona. Takie oscarowe rozdanie niesie nadzieję. Mówi się, że sztuka, a co za tym idzie kino, kwitnie w czasach kryzysu. Ludzie zamiast napychać badzioch i pielęgnować dobrobyt, zaczynają rozglądać się wokół siebie. Z drugiej strony w trudnych czasach najlepiej sprzedają się historyjki ku pokrzepieniu serc, o czym doskonale wiedział Frank Capra, a nie twórcy Gron Gniewu. Jak będzie w tym roku z Oscarami, zobaczymy. Jedno jest pewne, w ostatnim roku w Ameryce nie powstały obrazy tak ważne jak wzmiankowane dzieła Andersona i Coenów. Są nowe obrazy Finchera, Daldry, Van Santa, Howarda i Boyla. Jest wspaniały Wall-E, ale jak się zdaje, brak filmów naprawdę przełomowych. Chyba że za takowy uznamy kryzysowy, a więc programowo optymistyczny Slumdog Millionaire. W tym roku jest więc szansa, że Oscary 2009 zapamiętamy jako te, które zdominował Heath Joker Ledger, co powinno spowodować wielki spazm rozkoszy u nastoletnich fanów na całym świecie. Nareszcie nikt nie będzie się z nich naśmiewał, że noszą podejrzane ubranka jak z filmów Almodovara i ciągle bełkoczą filozoficzne
Why so serious?